Znajdujemy się na Placu Konstytucji, aby po raz kolejny obejrzeć plenerowy spektakl. Tym razem do bajkowego świata zaproszą Jaś i Małgosia w reżyserii Adama Biernackiego.
Za zwróconą wolność dzisiaj wilk uściska cię na misia.
Premiery dla dzieci są takim stałym elementem i tak się trafiło, że ja z grupą dochodzeniową w zeszłym roku zrobiliśmy Czerwonego Kapturka, w tym roku zrobiliśmy Jasia i Małgosię.
Była ciekawa scenografia i bardzo były ciekawe stroje.
Fajny był domek z piernika.
Bo weszli do tego domku, a nie można było, bo to była fabryka cukierków.
Niepotrzebnie poszli jeść te słodycze.
Która postać Ci się najbardziej podobała?
Wilk.
A dlaczego wilk?
Bo był taki śmieszny.
Wilk był najfajniejszy i czarownica.
Wilk był obok swojej grozy pozytywny, on był taki szlachetny, że on tym dzieciom nie robił krzywdy.
Może kiedyś przez przypadek zamieniłem księcia w żabę?
Nasze postaci zadają dzieciom pytania, na przykład Jaś i Małgosia pytają, czy uwolnić czarownicę z klatki. No i bardzo dla nas jest zawsze ciekawe, co dzieci odpowiedzą.
Najpierw dzieci zawsze nie chcą uwalniać czarownicy, a pod wpływem przekonywania czarownicy czasami pojawiają się głosy na tak.
Mi się podobał Jaś i Małgosia.
A nazywamy się Jaś i Małgosia.
Bardzo kochamy się, Jaś i Małgosia.
Razem trzymamy się,
mamy, słuchamy się, tra la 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 la.
Ten spektakl jest przede wszystkim dla dzieci, ale mogę zapewnić, że i dziadkowie, i rodzice na pewno się nie znudzą.
Słuchają też i dorośli, słuchają dorośli bez dzieci, bo to jest ta sztuka w prawdziwym wydaniu, bezpośrednio do ludzi, z bardzo dobrą muzyką, ze świetną grą.
I rżi siekierowal. Ha! Róbcie to, co każe drwal.
Pani Matylda Damięcka, no po prostu rewelacja. W zeszłym roku zresztą w Czerwonym Kapturku, no też grała taka mocno przebrana, zupełnie nie do poznania, kapitalnie.
Dzieci są nie do okiełznania, dostajemy e, ich reakcję, dezaprobatę albo akceptację. Dostajemy prosto w twarz.
Czarownica już przestała być zła i... no i tak się skończyło.
Na spektakl przybyły głównie dzieci, choć nie brakowało także dorosłych. Teatr z Placu Konstytucji przenosi się od sierpnia przed Och Teatr na Grójecką sześćdziesiąt pięć. Tam do dwudziestego czwartego sierpnia będziecie mogli obejrzeć Jasia i Małgosię. Dla T V Południe Dorota Wawryło.